Jak ty byś na gorąco skomentował i ocenił to spotkanie?
Witam wszystkich bardzo serdecznie. E, trudno mi jest cokolwiek powiedzieć, bo marzyłem o tym, aby e, było to zakończenie z przytupem i z awansem do Ekstraligi. Bardzo chciałem, bardzo o tym marzyłem. Dałem siebie sto procent, no niestety e, dzisiaj no nie układało się. Wiele sytuacji, e, muszę to powiedzieć, nigdy tego nie mówiłem, ale było, sędziowskich totalnie do mnie nie docierają. I uważam, że w wielu sytuacjach wynik został mocno popatrzony i tego nie, nie boję się powiedzieć. To, co dzisiaj się działo na wieży sędziowskiej, to po prostu przeraża mnie. Najważniejsze, że jesteście wy. Chciałem wam bardzo podziękować za te wszystkie lata e, pomocy w tych trudnych momentach, bo kiedy jest dobrze, to jest dobrze i wtedy zawsze idzie łatwo się, przyjemnie, ale są momenty, kiedy jednak jest dołek i mi wtedy pomagaliście i byliście ze mną. Pamiętam, pamiętam derby w Gorzowie, tego wam nigdy nie zapomnę, także bardzo, bardzo dziękuję. Także jeszcze raz bardzo mi przykro, że się nie udało, ale taki jest sport. To minimalnie jednym punktem drużynie krośnieńskiej gratuluję i życzę jej powodzenia w P G Ekstralidze. A my, mogę obiecać, nie będziemy płakać zbyt długo, bo jest zadanie do wykonania, także działamy. Dziękuję bardzo jeszcze raz.
Piotr Protasiewicz. Piotrze, a y, na pewno ten mecz był dla ciebie szczególny, przeżywałeś go, nie wiem, jak minęła noc, dobrze spałeś, niedobrze, ale to wrażenie na prezentacji, ten las tych wspaniałych, ta kartoniada biało-czerwonych, to, to musiało gdzieś tam chwytać za serce, czy jednak w ogóle nie patrzyłeś na trybuny?
No nie, jak, nie, nie sposób było nie patrzeć, także bardzo chciałem podziękować, bo to było takie podsumowanie e, ponad trzydziestu lat startów e, i, i cieszę się, że zasłużyłem na takie wasze podziękowanie. <clears throat> Jeszcze raz bardzo dziękuję. Jest mi trochę ciężko mówić, także może tyle. Dziękuję.
Drodzy Państwo, Piotr powiedział bardzo ważne słowa. Nie płaczemy, jest zadanie do wykonania. Piotr Protasiewicz zostaje z nami, zostaje w klubie, a o szczegółach prezes zarządu Wojciech Domagała.
Dzień dobry Państwu, Szanowni Państwo. Dziękuję za to, że przybyliście na stadion i byliście z nami w walce o Ekstraligę i przy pożegnaniu Piotra. Jeżeli ktoś myśli, że Piotr Protasiewicz odchodzi, to ja powiem, że się myli, bo Piotr zostaje z nami i to zostaje na kolejne trzy lata jako dyrektor sportowy i będzie pomagał nam realizować zadanie kolejnej próby awansu do Ekstraligi. I żeby nie było wątpliwości, to, że Piotr będzie w Zielonej Górze i będzie kontynuował swoje losy i swoje życie i czynności żużlowe, umowa z nim została podpisana na bycie dyrektorem sportowym w listopadzie zeszłego roku, czyli my już wiedzieliśmy w listopadzie zeszłego roku, że Piotr, kończąc karierę, i tak z nami zostanie. Więc kibicujcie nam mocno, kibicujcie Piotrowi i tak jak Piotr powiedział, zadanie do zrealizowania, ale też Piotr powiedział, mamy różne przeszkody inne niż sport i z nimi też będziemy sobie radzili. Dziękuję.
Przed Państwem na najbliższe trzy lata dyrektor sportowy Z K Z S S A Piotr Protasiewicz. Panie dyrektorze, panie kapitanie, prosimy jeszcze za chwileczkę o przeprowadzenie swojej drużyny do zielonogórskich kibiców.